Iron Man. Tata Iron Man. A tata ma Iron Man. Co? Co ty chcesz? No bo ja chcę tobą pobawić i daj mi kompułki. Jakie kompułki? Jak ze mną pobawić? O co ci w ogóle chodzi, syneczku? Zaproszę twojego kolegę, to może będzie miał te ampułki. Ale mi chodzi o takie doglanie ampułki, ampułki, takie pum, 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 pum. Ampułki? Pan, tam pampki.
Reaktor łukowy.
Cymbałki? Cymbałki? Tak, cymbałki. E. No, dobra. Cymbałki trzymaj. Ej, a ty prosić mojego kolegę? No tak, oczywiście. Halo? Czy może do nas yy, pani syn przyjść? Mój, kole- mój syn chce się z, pan, z panem synem pobawić. No dobrze, no to będzie. Do widzenia. Ta, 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 ta. Dobra, syneczku, za chwilę będzie. Idę otworzyć, bo chyba już jest. A ja będę idę pracować, a ty pobaw się z kolegą. Za chwilę wracam. Ui! Jestem! O, pobawimy się czymś. Ale fajne cymbałki. Ja też takie chcę. Ja chcę takie cymbałki.
Cimbałki.
Możecie się, możecie się pobawić tymi cymbałkami. Raz ty, raz ty. Dobra, ja wam może kupię jakiegoś kosza. Zależy, czy będziecie fajnie się zachowywać, bo musicie się dobrze zachowywać. Musicie się dobrze, strasznie dobrze zachowywać, bo jak nie będziecie... Albo kupię wam bingo. Kupię wam bingo, takie bingo. Pa, pa, pa. Ej, Buzz Astral, bo ja chcę z tobą się pobawić i chcę z tobą pogadać. Okej. Dobra, trzymajcie. Ja!
Woody poszedł szukać Bo. Coś czuję, że trzeba mu pomóc.
Jak ty fajnie gadasz, stary! Gramy w Brawl Starsa? No oczywiście, że tak, bo ja jestem z końca świata, na koniec świata i jeszcze dalej. Wow, ale jesteś fajny.
Za mną, kadecie. Przydasz się do następnego zadania.
Ale będziemy grać w tego Brawl Starsa?
Na ratunek zabawkom.
To musimy najpierw zabawką pomóc, a potem Fortnite'a. Tak, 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 tylko y, laser muszę jeszcze sprawdzić chyba.
<laughs> A kto nie lubi się zabawić?
No ja lubię.